Pani Małgorzato.
Dzień dobry, panie Rafale. Dzień dobry państwu.
Małgosia Kukuła, a skoro szósta, no to czas na najświeższe informacje.
Zapraszam. W dużych miastach, w mniejszych miejscowościach wieczorem ponownie odbyły się manifestacje pod hasłem Ani jednej więcej. To reakcja na śmierć 30-letniej kobiety z Pszczyny, która zmarła na sepsę po tym, jak lekarze mieli czekać. Do sprawy śmierci 30-letniej ciężarnej kobiety w Pszczynie i do przepisów zaostrzających prawo aborcyjne odnieśli się goście Faktów po Faktach. Posłanka Koalicji Obywatelskiej Aleksandra Gajewska i wiceminister Funduszy i Polityki Regionalnej, a także poseł Prawa i Sprawiedliwości Waldemar Buda. Grupa migrantów, młodych mężczyzn w obecności co najmniej jednego Białorusina zaatakowała dziś nasze posterunki, przekazało Ministerstwo Obrony Narodowej, publikując też materiał wideo w tej sprawie. Na minutowym nagraniu widać m.in. rzuconą na ogrodzenie gałąź. Od początku roku Straż Graniczna zanotowała ponad 30 tysięcy prób nielegalnego przekroczenia granicy polsko-białoruskiej. Sytuacja na granicy jest coraz bardziej napięta, skomentował we wpisie w mediach społecznościowych szef MON-u Mariusz Błaszczak.
6:30 na zegarach, czas na najświeższe informacje od Małgosi Kukuły. Bardzo proszę.
Zapraszam. To był kolejny dzień manifestacji pod hasłem Ani jednej więcej. To reakcja na śmierć 30-letniej ciężarnej pacjentki w szpitalu w Pszczynie. Jak wynika z SMS-ów, jakie kobieta wysyłała do swojej matki, lekarze mieli czekać na obumarcie płodu. A demonstrację sprzeciwu wobec zaostrzonego prawa aborcyjnego zorganizowano m.in. w Gnieźnie, w Malborku czy Zielonej Górze. Ministerstwo Obrony Narodowej opublikowało nagranie z granicy polsko-białoruskiej, informując o ataku na posterunki Straży Granicznej. Na minutowym filmie widać gałęzie rzucone na ogrodzenie oraz rzut w kierunku polskich funkcjonariuszy. Sytuacja na granicy jest coraz bardziej napięta, skomentował we wpisie w mediach społecznościowych szef MON-u Mariusz Błaszczak. Od początku roku Straż Graniczna zanotowała ponad 30 tysięcy prób nielegalnego przekroczenia granicy. Część migrantów potrzebuje pomocy, bo błąka się po lasach, a warunki są coraz trudniejsze. Na kilkuosobową grupę ludzi w lesie pod Świnorojami natknęła się nasza ekipa. Blisko 12,5 tysiąca potwierdzonych przypadków zakażenia koronawirusem minionej doby, 24 zgony. O takich danych poinformowało wczoraj Ministerstwo Zdrowia. Zdaniem lekarzy i epidemiologów na tym etapie czwartej fali pandemii wprowadzenie dodatkowych obostrzeń jest konieczne. Premier Mateusz Morawiecki odpowiada jednak, że rząd nie chce postępować wbrew bardzo dużej części opinii publicznej, a w związku z tym nie rozważa ani lockdownu, ani restrykcji dla osób niezaszczepionych.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Małgosia Kukuła. Do jutra?
Nie.
Nie.
Do kiedyś.
A, bo ty do Stanów lecisz. Nie, do Stanów też nie.
Nieprawda. <laughs> Zaleciałeś się za bardzo. A chciałabym. Chciałabym.
Nad morze, ale nie do Stanów.
Ale skoro od dzisiaj można, to może zacznę planować.
Tylko jak już polecisz do tych Stanów, to uważaj na niedźwiedzia, bo tam podobno niedźwiedzie chodzą po ulicach.
No w całych Stanach nie będę przecież.
Znaczy nie, po murkach chodzą, nie po ulicy.
One tam po murkach chodzą.
I po basenach. Dobrze.
Pojadę tam, gdzie nie ma niedźwiedzi.
No, okej.
Bardzo. Do zobaczenia. Nie jutro.
Nie jutro. To już mamy przynajmniej ustalone. To zaraz zobaczmy, co nas czeka w pogodzie, ale dzisiaj, nie jutro.